Jesteśmy w Muzeum Miasta Zgierza na wystawie pod tytułem Kruszówka – wnętrza mieszczańskie z przełomu XIX i XX wieku. Na tej ekspozycji możemy zobaczyć, jak w 100 lat po podpisaniu umowy zgierskiej bogaci zgierzanie, którzy dorobili się fabryk i majątków, mieszkali. To wnętrze to w 90% wyposażenie domu jednej z bogatszych zgierskich rodzin, Juliana i Małgorzaty Krusze. Julian Krusze przyjechał do Zgierza w 1890 roku, natomiast Małgorzata była córką najbogatszego zgierzanina, Juliusza Borsta. Julian poślubił Małgorzatę w 1896 roku i zamieszkali w kamienicy, w której zajmowali 12-pokojowe mieszkanie. Rodzina Borstów, z której pochodziła Małgorzata z męża Krusze, była jedną z najbogatszych rodzin zgierskich, która tak naprawdę osiedliła się w Zgierzu właśnie dzięki umowie zgierskiej. Borstowie przyjechali do Zgierza na początku lat 20. XIX wieku i posiadali w Zgierzu ogromną fabrykę sukna. Oni jako jedni z nielicznych przetrwali kryzysy i byli właścicielami ogromnego pałacu. To, co dzisiaj można oglądać na wystawie tutaj w muzeum, wnętrze właśnie analogiczne do pałacu Borstów, a wyposażenie kamienicy bogatej właśnie zgierskiej rodziny, jaką byli Kruszowie. Julian Krusze był właścicielem jednej z największych fabryk w Zgierzu, specjalizującej się w produkcji tkanin bawełnianych. Poprzez ślub z Małgorzatą Borst stał się równocześnie udziałowcem w fabryce jej ojca, a więc jak gdyby powiązane zostały finansowo dwa bardzo bogate rody. Mieli bardzo dużą kamienicę w centrum miasta, która niestety nie przetrwała do naszych czasów. Natomiast to, co dzisiaj zostało tutaj i co można oglądać na tej ekspozycji, to właśnie oryginalne meble i sprzęty należące tak naprawdę do tych dwóch najzacniejszych i najbogatszych zgierskich rodzin. Jest to o tyle ciekawe, że porównując tę ekspozycję do łódzkich pałaców fabrykantów, które są mniej więcej z tego samego okresu, jest to o tyle interesujące, że tutaj mamy dokładnie te meble i te sprzęty, na których siedzieli, z których korzystali Małgorzata i Julian. Jest to też o tyle ciekawe, że co się nie zdarza często w muzealnictwie w przypadku kolekcji, że na te chociażby meble tutaj do jadalni mamy oryginalne rachunki z 1896 roku.
Kruszowie byli bardzo bogatą rodziną. Do I wojny światowej żyło im się, można powiedzieć, jak pączkom w maśle. Mieli przed pierwszą wojną nawet automobil, jeszcze nie samochód. Dla porównania powiem, że po Łodzi w tym samym czasie źródła podają, że jeździło takich automobili od 20 do 40. W Zgierzu były wówczas 3, także wystarczy sobie wyobrazić, jaką furorę robili Kruszowie, przejeżdżając 100 lat temu ulicami Zgierza takim pojazdem. Samochody to nie wszystko. Jeździli też w dalekie podróże. Jednym z takich chyba najciekawszych ich podróży była wycieczka parowcem, takim wielkim statkiem, który troszeczkę, można powiedzieć, jeśli chodzi o skalę luksusu, był analogiczny do Titanica. Też źle skończył, jak Titanic, też zatonął. Natomiast nie z Kruszami na pokładzie. Liniowiec ten pływał na linii Londyn-Bombaj i Kruszowie taką podróż odbyli. Mamy oryginalne zdjęcia i fotografie z tej podróży. Podróż tam odbyli w 1908 roku. Kruszowie mieli trzech synów, Witolda, Jana i Stefana. Najmłodszy Witold zmarł na gruźlicę, jak miał 21 lat. Środkowy syn Jan wyjechał ze Zgierza do Warszawy, tam był prawnikiem i oficerem Wojska Polskiego, zginął w Katyniu. Natomiast najstarszy syn Stefan został tutaj w Zgierzu i tak naprawdę to jego żona była ostatnią użytkowniczką tych mebli i sprzętów, które tutaj na wystawie widzimy. Były one w użyciu do 1984 roku i wtedy trafiły do muzeum.